To jest w ogóle najlepsze, bo za takie parkowanie to kiedyś Straż Miejska mi mandat próbowała wcisnąć. Twierdzą, że to jest parkowanie nie przy krawędzi jezdni, tylko już na chodniku. A nie wiem, czy to nie jest służbowy samochód któregoś z wiceprezydentów Białegostoku. Nie, chyba nie akurat.
Zdjęcia nie zrobi, odda, ale opublikować opublikuje, bo Łomża tym się jeszcze różni od Białegostoku, że Białystok po kontrastach Klemensa Krzyżagórskiego nie może wrócić do regularnie ukazującego się czasopisma, nie z gazet codziennych, tylko jakiegoś czasopisma. Natomiast w Łomży wiadomości łomżyńskie ukazują się co kwartał i wiecie, że naprawdę mają porządny poziom, do czego się przyczyniam, bo też tam piszę. <laughs>
Proszę Państwa, jesteśmy w Książnicy Podlaskiej. Książnica Podlaska ma E P, więc tylko dodaję, że to jest też takie czasopismo, które warto czytać. No właśnie, to co zapytamy trochę o to załomżenie. Proszę Państwa, czy można się w takiej Łomży zakochać?
Ja już jestem zakochana po dzisiejszym spotkaniu zdecydowanie. Jako rodowita białostoczanka, tak.
A ja zawsze byłam. Jest Pani łomżanką?
Ja nie jestem akurat z Łomży, ale blisko Łomży, a Łomżę znam. Jestem z Blumczyna, taka miejscowość, ona jest teraz bardzo blisko Łomży.
To co dla Pani w tej Łomży, o której opowiada Pan profesor Adam Dobroński, jest najwspanialszego?
To mi się kojarzy, bo ja tam siedemdziesiąte lata, potem już wyszłam, ale katedra, bo tam się księdza chodziło. Takie były czasy, żeśmy chodzili właśnie. Było pięć kilometrów i trzeba było chodzić co niedzielę, w wakacje całe na przykład, żeby potem do komunii pójść.
Tak jest.
Tak, to trzeba było całe wakacje chodzić.
To, to powiem, powiem pani ciekawostkę.
I ten jeszcze, jeszcze chcę powiedzieć, że tam y, rynek przy ratuszu był piękny, bo tam była piękna fontanna. Tak piękna, żeśmy zawsze jak chodziliśmy właśnie do kościoła, zachodziliśmy, bo można było nogi wymoczyć. Taka dosyć duża, słuchajcie, a teraz tam jest...
Hmm.
Jest fontanna, ale z ziemi rzeczywiście, choć są ładne.
Drzewa były piękne, ławki. Normalnie po ziemi się chodziło, a nie po tych... Po prostu kocham.
No tak, to, to już, to się już, to się już chyba nie wróci.
Teraz to znak czasu, bardzo wiele miasta.
<laughs> A, pro, a propos, a propos katedry, o której tutaj tylu mówi, to podam szczegół, że niedaleko właśnie katedry, dawno, dawno temu, tam pewnie w jakimś trzynastym wieku, a może i w czternastym, to była kaplica poświęcona jakby ofiarom wilków. To znaczyło, że, że wilki dochodziły wtedy jeszcze do, do, do Łomży. No, ale to ciekawostki różne. Proszę bardzo, kolega, kolega Adam.
No o jednym, o jednym, o jednym jeszcze Łomżaninie nie, wspom- nie wspomniałeś.
Poczekaj, czekaj, tam już, już, już biegnie Dorota.
A to to do tego sitka trzeba?
Właśnie, pozdrawiamy serdecznie wszystkich, którzy nas oglądają, bo to jest transmisja. Jeżeli Państwo oglądający zechcą też zadać pytanie, to zapraszamy gorąco.
O jednym Łomżaninie jeszcze tutaj profesor nie wspomniał, no a trzeba by wymienić tu jego nazwisko, Józef Mioduszewski. To on przecież Łomża mu zawdzięcza, że armię tam umieścił i komisję wojewódzką, jeśli chodzi o oświatę. No nie mówiąc już i trzeci element trzeba tu podnieść, mianowicie nikt nie wspominał o najlepszym piwie, jakie miała Łomża, czyli tak zwane słynne laleczki.
Mówiłem o piwie, mówiłem, bo piwo, ale mówiłem o dawnym piwie, tym marcowym z Drozdowa, a laleczki były też sławne. A jeśli chodzi o naszego przyjaciela Józia Mioduszewskiego, to na ucho mogę wam powiedzieć, że on teraz też już jest rencista i dorabia sobie, ale nie, nie, market, nie, market, nie sprzedaje, tylko dla zaufanych. Dorabia sobie wyrobem kiełbas. Ale co za kiełbas? Co za kiełbas? <laughs> Nie, bo Łomża miała oczywiście wielu wybitnych mieszkańców, a zwłaszcza wychowanków gimnazjum, bo to, to właśnie by mnie smuciło, jakbym nie dopowiedział, że Łomża była zawsze miastem szkół, znanych szkół. Jedną ze szkół skończyła ta pani właśnie z mikrofonem, która tam się uwija, to może wam opowiedzieć. Ty byłaś od, Kościusz, od Kościuszki, czy?
Ja od Kościuszki.
Od Kościuszki, tak, tak.
Ale muszę też powiedzieć Państwu, jako przyje- przyjechałam tutaj na studia, przyjechałam na studia nie lubiąc Białegostoku. I, e, no i właśnie, to, to była taka miłość do Łomży, że każdorazowo wracałam na weekend, żeby nie spędzać weekendu w Białymstoku. Potem oczywiście pokochałam to miasto i, i już jest w moim sercu, ale Łomża ma chyba pierwsze miejsce. Mamy tutaj panią.
Więc, więc tylko to jeszcze dodam, że szkoły w Łomży mają potwierdzony byt od tysiąc sześćset czterdziestego roku. Znajdźcie taką szkołę tu gdzieś w okolicy i To jest kolegium jezuickie, potem pijarskie i tak dalej, i tak dalej.
Tak jest, to był jubileusz.
Kolejne tam etapy można by mówić. I do dzisiaj ta szkoła imienia Tadeusza Kościuszki, oglądałem niedawno rankingi gimnazjów, jest w czołówce krajowej, jest bardzo dobrą szkołą, chociaż tych szkół ciągle przybywa.
czterysta lat istnienia to zobowiązuje.
Tak jest.
Nie wiem, czy w Łomży już się zakochałam, ale wiem, że jestem budowniczym Łomży, ponieważ kiedyś przed, były tak zwane praktyki przed studiami, zerowe, i ja budowałam zakłady budow- bawełniane. Pracowałam ciężko łopatą, fizycznie. Także uważam się za budow-, jak to ten żeński rodzaj, budow-,
No to pa-
Budowniczą.
budowniczą Łomży.
Ale panią zmartwimy, bo tych zakładów nie ma już.
No właśnie chciałam spytać, chciałam spytać, bardzo mi przykro. Chciałam zainwestować teraz, jak mam pieniądze, ale niestety.
Panie profesorze, to ja muszę w takim razie agitację zrobić. Proszę Państwa, bo w poniedziałek o szesnastej w Dyrekcji Lasów Państwowych jest spotkanie Białostockiego Koła e, e, Przyjaciół Łomży, czyli Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Łomżyńskiej. Jeżeli mają Państwo ochotę, zapraszamy, można się do nas zapisywać.
Nawet jest prezes tego koła, prezes niech podniesie rękę, to...
Jest jeszcze, jest jeszcze jedno pytanie.
A, wyszedł. No.
Tak, ja na temat Łomży to niewiele mogę powiedzieć. Niewiele mogę powiedzieć na temat Łomży, ale wspomnę tylko, że w Łomży kończył seminarium nauczycielskie mój stryj, czyli pierwsze dziecko moich dziadków, Kazimierz Grabowski. I był nauczycielem i właśnie pracował w Ostrowi.
O.
Tak. I tam niestety zmarł bardzo szybko. Zachorował na zapalenie płuc, to był okres międzywojenny, nie znano antybiotyków. Jest, był gdzieś tam pochowany, ale oczywiście nie wiadomo, teraz nie można tego odtworzyć. Natomiast e, z Łomżą e, kojarzą mi się dwa fakty, bardzo osobiste i raczej smutne. To nie wiem, chyba nie będę tutaj mówić o tym. O tym. E, powiem tylko tyle, że mm, mam wiele sentymentów do Ostrowi.
O.
Właśnie.
Pościśniemy się.
Dlaczego?
Miasto pana profesora.
Dlatego, że, dlatego, że w Ostrowie kończyłam liceum zaoczne, zaocznie.
O, ja też. I nawet uczyłem trzy lata.
Wtedy dyrektorem był pan profesor Zaniewski.
Tadeusz.
Tadeusz Zaniewski.
Tak jest. No dobrze, dobrze, to już widzę, że już teraz jeszcze profesor, proszę bardzo.
Ja tylko, ja, ja tylko chcę powiedzieć jedną rzecz, że jak państwo wymieniacie to, te, ten aspekt edukacyjny, to ja chcę powiedzieć, że już teraz rozumiem, dlaczego w Łomży jest taka komisja oceniająca matury.
Tak, akredytacyjny.
Nie, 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 no to proszę państwa, to jest szalenie ważne, bo ona jest na kilka województw i właśnie jest w Łomży.
Inna sprawa, że nie bardzo rozumiem, dlaczego ta komisja potrzebuje aż półtora miesiąca, aby ocenić matury. Ja bym to zrobił we dwa dni, no ale
Proszę Państwa, to jeszcze, jeszcze, jeszcze może małe ćwiczenie łomżyńskie. Jak przyjedziecie do Łomży, a zechcecie pokazać, że wy na pewno, na pewno lubicie bardzo Łomżę i może nawet macie jakieś kontakty z Łomżą, to od czasu do czasu powiedzcie tak znienacka, hiba, hiba.
Dranka,
<laughs> Co?
Sukienkę, sukienkę.
sukienkę.
Okej, <laughs> jest I to będzie po łomżyńsku. <laughs>
Ja podziwiam niesamowitą pracowitość pana profesora i gratuluję tych osiągnięć, ale tak chciałbym zapytać, czy będzie jeszcze dalszy ciąg. Dlaczego? Oczywiście Łomża dla mnie jest też najważniejsza ze <laughs> wszystkim tutaj. Ma ciepłe miejsce w sercu, ale jest jeszcze ziemia łomżyńska do ogarnięcia, bo tam też są pewne historie i miłosne, i cmentarne, bo przecież do Stawisk przyjeżdżał Wojciech Kossak do swojej ukochanej jasnowłosej dziewczyny ze Stawisk, późniejszej jego żonie, która była babcią pani Simony, profesor Simony Kossak, a Simona Kossak wybrała Porytę,
No tak. Tak jest. Tak. Tak jest. I pani Simona Kossak spoczęła na zawsze w Porytę. To jest blisko.
bo nie chciała w Krakowie, na tym rakowickim cmentarzu z resztą rodziny leżeć.
Tak jest, tak jest, tak jest. Widziałem ten grób, to jest niedaleko już od Stawisk. Natomiast Stawiska to też piękna historia. Yy, historia yy, między innymi w Stawiskach urodził się, tylko przypomnijcie mi to trochę dokładniej nazwisko, arcymistrz szachowy świata.
Rubinstein, Akiba Rubinstein.
Tak jest, Wawrzyniec wszystko wie.
No, no.
<laughs> Nie no, ziemia łomżyńska to yy, potężna ziemia, yy, granicząca z ziemią nurską i w Nurskiej była Ostrów, ale powiem wam zagadkę, a do jakiej ziemi należała Piątnica? Tak jest. Piątnica <laughs> należała do Wiskiej, chociaż leżała na rzut kamienia od Łomży, ale to była ziemia wiska, bo wzdłuż Narwi szła granica. No i teraz Łomża, nie wiem, czy Państwo już przejechaliście się, bo tu było też takie zdjęcie, ale widocznie coś kolega nie, nie, nie zamieścił.
No, no, no. No, no, no. Dokładnie te, które pan profesor sobie życzył.
W Łomży było, jest sławetne rondo, ale on traci sławę. To było to <laughs> wielkie rondo przy zjeździe, gdzie, bo w Łomży jest najlepiej rozbudowany ta szkoła nauki jazdy. I tam właściwie trzeba opanować tą sztukę <laughs> jeżdżenia po tym rondzie. No i to A teraz w Łomży rondo jest, ale można jeździć sobie swobodnie, bo Łomża ma już obwodnicę i ma połączenie z Via Baltiką, aż do, będzie to połączenie kiedyś do, do Estonii chyba się skończy na, na, na wybrzeżu Morza Bałtyckiego, a wlot jest właśnie w Ostrowi, także to jeszcze jeden dowód na to, że
Po stronie Prybałtyk wszystko już jest od piętnastu lat.
tak, no. Ale teraz już jest nowy most i już można przejechać przez nowy most.
Tylko myśmy, myśmy nawalili.
Mamy tu jeszcze pana.
Ja chciałbym zapytać o dwie sprawy. Jedna to, dawno nie byłem, chyba ze cztery lata temu w Łomży. Co się dzieje z, z nadbrzeżem Narwi? I tam były chyba plany utworzenia jakiegoś pasażu spacerowego. Jak to wygląda w realizacji? Czy coś tam było zrobione, czy nie jest robione?
To za, zaraz odpowiedzą nam nasi prezesi, natomiast ja Państwu y, powiem, że był taki bardzo ambitny, to nawet może nie pomysł konkretny, ale taki jakby no pobudzenie tematu Narwos, Narwostrada, czyli takie właśnie nadbrzeże nad Narwią, yy, poczynając pewnie gdzieś tam, no nie spod samej Wizny, ale gdzieś tam w tym, w tych okolicach i aż do Nowogrodu.
Bo tam
Rzeczywiście ta dolina mogłaby dużo zyskać, gdyby była taka yy, nad bulwar plus jakaś taka, no piękna jest, piękna jest Jednaczewska grobla. Spacer do Jednaczewa, jak będziecie w Łomży, to zróbcie sobie do, do pomnika Stacha, Stacha Kondy. Czy macie też na temat coś typu te, te, tego nabrzeża?
To znaczy... Jeszcze może jedno pytanie, dobrze?
jeszcze jedno pytanko o y, telewizję trwa, y, telewizję Narew.
Zapytać?
Teraz znikła, już chyba jej nie ma, tygodnik jest.
Ty, ty,
Szko- szkoda, że to chyba to podupada, tak umiera.
nie, telewizja jest, tylko pewnie pan musi telewizor zmienić może.
Aha, bo u mnie był, a już nie.
W moim odbiera, w moim odbiera.
Czyli jest.
To może jeszcze właśnie odpowiedź?
Jeśli chodzi o bulwary, to pierwsza część bulwarów łomżyńskich jest zrealizowana. Ja myślę, że to taki odcinek, no nie wiem ile tam jest, pewnie trzysta trzysta, trzysta metrów od przystani portu Łomży. A kolejny, kolejny etap miał to być takie uzupełnienie tych bulwarów od mostu do mostu, od mostu w ciągu ulicy Sikorskiego do mostu, do mostu Piątnickiego. Były ogłaszane już nawet przetargi, no ciągle jest, jest, jest to bariera finansowa, ale, ale w planach jest i kontynuacja z całą pewnością będzie. A jeśli chodzi o telewizję Narew, to ona jest, funkcjonuje. Może gdzieś tam tylko w kanale trzeba zaprogramować.
Tak.
Proszę Państwa, mam niewdzięczną rolę pilnowania czasu, zatem Panie Profesorze, jeszcze jedno pytanie, jeśli ktoś z Państwa chciałby albo powiedzieć coś o Łomży.
No. A ja mogę Państwu, mogę Państwu powiedzieć, jeśli chodzi o Narew, to jest wiele ciekawostek, poza tym, że rzeka jest no, przepiękna. Nawet się potem słoń w Narwi utopił. Do dzisiaj nie doszli, skąd się ten słoń wziął w Narwi, ale, ale się utopił. Poza tym no, Narew, może tu patetyczny wątek, to jest miejsce, gdzie późniejszy Hubal, przeprawia, odchodząc spod Grodna na pomoc Warszawie, potem okazało się, że już Warszawa skapitulowała, więc poszedł w Kieleckie, przeprawiał się pod Łomżą i dlatego most, ten nowy, tak zwany dawny żelazny most, nosi jego imię. To też warto, warto wiedzieć.
To jest ten most Jurgiela przecież tam, niedaleko.
Co?
Most Jurgiela.
Most Jurgiela jest gdzie indziej. No właśnie, ale nie ruszyliśmy tutaj ważnej historii właśnie wojskowości Łomży, o której Pan też pisze.
O, no tak.
To też można znaleźć w książce.
No więc to tylko króciutko, bo rzeczywiście czas chyba biegnie. Po pierwsze, Łomża została na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku, od końca lat osiemdziesiątych to się zaczęło, była budowana jako twierdza okrężna, czyli zamknięta twierdza, bo to było do granicy z Prusami bardzo blisko i, i część tych fortów została. Najważniejsze są forty piątnickie, jak się wjedzie na Piątnicę, i te forty nie przydały się w pierwszej wojnie, na szczęście, ale za to spełniły bardzo ważną rolę po pierwsze w dwudziestym roku. I ja ciągle lansuję tę tezę, chociaż to nikt nie chce tego wysłuchać za bardzo, że był cud nad Wisłą, o którym wiemy, ale był i cud nad Narwią, że Łomża i potem Ostrołęka broniły się po trzy cztery dni. W związku z tym opóźniły ten, tą nawałę bolszewicką, która zmierzała do Warszawy, i dały czas, zwłaszcza pierwszej Armii Polskiej, żeby Przez, że tak powiem, szyki zmieniła, przygotowała obronę i sukces pod Radzyminem jest w dużej mierze właśnie sukcesem Łomży i, i Ostrołęki. No i potem Łomża w dwudziestoleciu miała swoich żołnierzyków, ależ to była miłość. To był trzydziesty trzeci pułk, nazywano to nieformalnie strzelcami kurpiowskimi. Mieli, mieli otrzymać tę nazwę, nie zdążyli. Pułk był ulubiony, był dom żołnierza też w Łomży. No i dzisiaj wojsko wraca do Łomży. O ile go tam nie było przez dłuższy czas, to dzisiaj jest ten, jak się pułk ten nazywa?
osiemnasty logistyczny imienia generała Raganowicza.
No bo Raganowicz był dowódcą obrony właśnie w czasie w dwudziestym roku. A w trzydziestym dziewiątym znów te, te, te forty broniły się skutecznie i tu jest taki paradoks. To brzmi naprawdę fatalnie. Broniły się za długo. Co to, co to może znaczyć? No, skutecznie wstrzymały y, te ataki niemieckie, tylko że o tyle za długo, że cała pozycja i pod Nowogrodem, i pod y, Łomżą została od południa oskrzydlona i te oddziały potem już nie mogły wycofać się za Bug. Musiały zakończyć swoją karierę pod Andrzejewem, pod Wątownicą trzynastego września. Ale to piękne są, piękne są rzeczywiście tradycje żołnierskie.
A jeżeli Państwo zechcecie, to zapraszamy, bo forty można obejrzeć.
Tak.
Można również, zmarł niedawno pan, który prowadził te forty, natomiast tam było specjalne muzeum i też robi niesamowite wrażenie.
Tak.
Ostatnie pytanie, proszę Państwa. Kto ma ochotę?
To jeszcze tylko, jeszcze tylko dopowiemy, bo, bo się Państwo już widzę, załomżyliście, ale już się zmęczyliście, że Łomża jest też stolicą poetów. Jakby ktoś tam chciał dobry wiersz napisać, to tylko w Łomży. <laughs> W albumie jest kilka cytatów z tych, z tych wierszy.
Właśnie, panie, panie profesorze, chciałem powiedzieć o jednym z tych poetów, takiej niesamowitej osobie, która ze sportu, bo był piłkarzem L K S Łomża, spotkała go niepełnosprawność, całkowity paraliż i został poetą w łóżku, tak? Który taką drogę przebył właśnie do poezji i do Boga też przy okazji, a nazywał się Zenon Paszyński. Nie wiem, czy pewnie może niektórym, niektórym z Państwa znane to nazwisko.
No może mniej znany, bo ci najbardziej znani to
Nie, nie, no znany, znany w Łomży,
Ale
przecież chyba Kulka.
znany.
myślę, myślę, że niesamowita postać tak naprawdę, ponieważ to taki no, gigant ducha, tak? Człowiek, który naprawdę niewiele mógł. Stworzył też wokół siebie taką grupę ludzi, dla których no, stał się takim świadectwem, że można też to cierpienie znosić z taką ogromną pogodą. Cierpienie całkowitego paraliżu, tak? I można powiedzieć, że wokół siebie też skoncentrował taką dosyć dużą grupę ludzi, która jakby no, pielęgnuje też pamięć o tej osobie. Ona zmarła kilka lat temu, ten, ten, ten poeta Zenon Paszyński.
No dobrze. Szanowni Państwo, to chodź, chodź, chodź tu Dorotka, bo to będziemy razem kończyli. To Ja myślę, że oboje mamy dzisiaj wyjątkowo radosne miny, bo to miało być spotkanie z nami, a to jest właściwie spotkanie z Państwem.
Ja się cieszę bardzo.
<laughs> I to się bardzo, bardzo się cieszę, że tak się potrafiliście wtopić w tą, te ZaŁomżenie i że no, musimy pracować dalej, żeby <laughs> Łomża nie była tylko postrzegana jako wróg Białegostoku, bo to nie jest prawdą. Nie jest prawdą.
Panie profesorze, skoro było o poezji, Henryk Gała, trzeba przypomnieć to nazwisko, bo to człowiek, który w Łomży też zakładał instytucje kulturalne, między innymi Łomżyńską Orkiestrę Kameralną, Teatr Lalek.
A ma, mało tego, bo pod Łomżą powstawała, tylko nie powstała tak do końca, wioska poetów. Ta osoba byłaby wioska poetów cała.
Tak jest. I to był Henryk Gała, proszę Państwa. I żeby zakończyć poetycko, mieszkam teraz nad N, niedaleko Warszawy. N to jest rzeka, która nie chce płynąć. To znaczy woda się w niej przelewa, przesuwa się do przodu niby, ale ciągle wykręca nurty i płynie, stoi w miejscu. N to nie jest zła rzeka, nie jest wsteczna ani zacofana. Ona ma jakby inną pamięć, albo zapamiętała kiedyś coś. Myślę, że to sen jakiejś innej rzeki lub jej odbicie w gwieździe, co przepadła. A jeśli ta rzeka na tej ziemi to jest z końca świata? Nad N teraz mieszkam i gdyby nie Warszawa blisko, podejrzewałbym, że to stary Nil. A tak nie podejrzewam. To wszystko.
Dziękuję Państwu bardzo.
To jeśli jeśli pozwoli,
Bardzo dziękuję.
Profesor Adam Czesław Dobroński, bardzo dziękujemy.
pozwólcie Państwo, że jeszcze jednak na koniec nie możemy się jako z Łomży przyjechawszy oprzeć jednemu wytłumaczeniu. Skąd jest to ZaŁomżenie? Nie byłem nigdy w Łomży. Cóż z tego, ktoś zapyta. Czy wszędzie trzeba bywać? Czy wszystko trzeba czytać? Ale ja w Łomży nie był. Nic nie wiem o tym mieście. Nie wszystko musisz wiedzieć, uspokójże się wreszcie. A jeśli tam, w tej Łomży, dzieją się dziwy jakie, jeśli to raj tęskniony, mam obejść się ze smakiem? Kto wie, czy w Łomży właśnie nie porwie mnie olśnienie? Mam całą swoją przyszłość skazać na niespełnienie? O Łomży śnię po nocach, cudne ją stroję kształty, już tylko za nią tęsknię, niczym mi Tatry, Bałty.
Łomżo, Mekko ty moja, kiedyż u bram twych stanę. Tak to już jest z człowiekiem. Najmilsze, co nieznane. I to jest właśnie Filip Nowaczyński z Poznania, który wygrał pierwszy konkurs poetycki imienia Merkurego.
W interpretacji Wawrzyńca Kłosińskiego. Brawa! Proszę Państwa, chcieliśmy się kłócić, czy pan profesor Adam Dobroński jest białostocki, łomżyński, ostrowski, zambrowski. On jest po prostu nasz. Panie profesorze, czekamy na kolejne książki. Mam nadzieję, że to będzie też powód do dzisiejszego spotkania. Dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy.
Dokładnie tak, proszę Państwa, dziś przed Państwem Dorota Sokołowska i profesor Adam Czesław Dobroński. Oczywiście takie spotkania jak te nie kończą się zwykłym do widzenia, miłego dnia i dobry wieczór, bo przenosimy się do tej zakulisowej części rozmowy w kuluarach. Można jeszcze złapać profesora, go o coś dopytać i można też z tego spotkania wyjść z tą książką, którą dziś była celem naszego spotkania. Można ją sobie tutaj nabyć. Więc serdecznie Państwa do tego zachęcam. Dziś rozmawialiśmy o historii i o legendach, a za tydzień w Książnicy będzie historia i legenda, bo naszym gościem będzie Sławek Wierzcholski, legenda polskiego bluesa. Porozmawiamy z nim o jego wyjątkowo wybitnej karierze i wyjątkowo ciekawym życiu, o miłości, psach, bluesie i harmonijce ustnej. Serdecznie zapraszamy. A ci z Państwa, którzy bawią się z nami w kartę literacką, zapraszam do mnie.